Witam serdecznie. Dzisiaj będą dwie rzeczy. Jedna rzecz to nasza grupa nazywa się Oświetlamy Drogę i ta nazwa, ta nazwa, mm, będziemy umieszczać tą nazwę na różnych filmikach, naukach, żeby, mm, żeby łatwiej można było znaleźć naszą grupę, żeby było wiadomo, o której grupie się rozmawia poza naszą grupą i, e, i żeby inni odnaleźli naszą drogę, którą my kroczymy w stronę Boga i razem tą drogą z nami poszli. E, natomiast e, druga sprawa to jest, jeśli nie wiecie, jak znaleźć drogę do Boga, jeśli nie znacie Boga, dopiero poznajecie, chcecie poznać, nie znacie Boga lub nie znacie drogi, jaką powinniście podążać, jakie decyzje powinniście podejmować, to, to postarajcie się po prostu postępować właściwie jako dobrzy ludzie, żyć jako dobrzy ludzie do poznania w przyszłości, lepszego poznania e, i dobra, i, e, i e, tego, co przekazuje Bóg. Bo nie wszyscy od razu, e, i ja również, nie wszyscy od razu znaliśmy Boga i wiedzieliśmy, jak postępować. I jeśli szukacie tej drogi, zaczynacie, jesteście na początku drogi, my, my nauczając postaramy się, żebyście weszli na właściwą drogę i żebyście trzymali się z nami tej drogi, podczas gdy my również nauczając was będziemy się uczyć. Natomiast, natomiast jeśli, jeśli nie wiecie, jak postępować w danym wypadku i nie macie jeszcze tej wiedzy o Bogu, o prawach boskich i tym podobnie, to, to postarajcie się żyć jako dobrzy ludzie, tak jakbyście chcieli być sami traktowani, tak jakbyście chcieli, żeby e, wasza rodzina była traktowana, wasze dzieci. No, nikt nie chce zła dla własnych dzieci czy dla własnej rodziny, więc na tym przykładzie, e, na tym przykładzie już e, możecie, możecie Podążać ścieżką Boga, a następnie dobywać dalszych nauk, pozyskiwać dalsze nauki, szukać e, informacji o Bogu, uczyć się przez całe życie, bo to też należy wspomnieć, że będziemy uczyć się całe życie o Bogu i nie nauczymy się wszystkiego. W związku z tym wiele rzeczy musimy badać i starać się, e, starać się, e, żeby, żeby jeśli czegoś nie znamy, to żeby na czas badań po prostu zachowywać się jako dobry człowiek, a jeśli już wybadamy, jak powinno być zgodnie z prawem Boga, zgodnie z wolą boską, to wtedy podążać zgodnie z prawem Boga, zgodnie z wolą boską. I tyle. Dziękuję serdecznie i dziękuję, że jesteście w naszej grupie społecznej Oświetlamy Drogę.